Zaprowadź mnie prosto do Betlejem, zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Narodził się, Bóg wstąpił na niebie, narodził się, by uratować mnie. Narodził się i nie zostawił mnie, i nie zostawił mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Czekają tam Józef i Maryja, śpiewają nam, śpiewają Gloria, to Gloria, święta historia, święta historia. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Zaprowadź mnie prosto do Betlejem, zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie.
Mężu drogi, stańmy tu, dalej iść nie mogę już. Tyle nocy, tyle dni, czy senność nie mam sił. W mieście chwilę odpoczniemy, o poranku znów pójdziemy.
Och, Maryjo, nie chcą nas, lecz kazali iść pod las. Noc spędzimy właśnie tam. Będzie nad głowami dach. Choć stajenka jest uboga, chodźmy tam z pomocą Boga.
Pastuszkowie, gdzie tak gnacie, długą drogę przemierzacie. Do stajenki dotrzeć chcemy, skromne dary zaniesiemy. Podróż przecież tak daleka, kto w stajence na was czeka? Tam nasz Bóg na świat przychodzi, pośród nocy się narodzi. Teraz wspólnie wyruszamy, maleńkiemu zaśpiewamy. Aniołowie, pastuszkowie, wszystkie dzieci i królowie. Pod stajenką się spotkamy, maleńkiemu zaśpiewamy. Aniołowie, pastuszkowie, wszystkie dzieci i królowie. Hej, pasterze, prędko żwawo, co by lepiej się śpiewało. Prosto Betlejem biegniemy, Boże Dziecię witać chcemy. Anioł radość nam zwiastuje, gwiazda Pokazuje. Oddać chwałę Bogu trzeba, że na ziemię zstąpił z nieba. Teraz wspólnie wyruszamy, maleńkiemu zaśpiewamy. Aniołowie, pastuszkowie, wszystkie dzieci i królowie. Pod stajenką się spotkamy, maleńkiemu zaśpiewamy. Aniołowie, pastuszkowie, wszystkie dzieci i królowie. Pod stajenką się spotkamy, maleńkiemu zaśpiewamy. Aniołowie, pastuszkowie, wszystkie dzieci i królowie.
Panie gospodarzu, tyś nasza nadzieja, czyś nie widział tutaj jakiegoś złodzieja?
Taki był ładniutki i jak mądrze mówił, śpiewał, latał, złodziej nie no skądże.
Już ci, gospodarzu, rzecz wyjaśnimy całą. Nie złodziej nam zniknął, ale przepadł anioł.
Noc na pastwisku zbudził nas jasnością i do Betlejem kazali z radością.
Szło się całkiem dobrze, anioł leciał z przodu, a nagle zniknął i cześć nie powiedział.
Do szopy, hej pasterze, do szopy, bo tam cud. Syn Boży w żłobie leży, by zbawić ludzki ród. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się, królowie, nie zmóżcie go ze snu. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się, królowie, nie zmóżcie go ze snu.
Panie gospodarzu, pomóż nam łaskawie. Pięty, kiszki marsze grają jak w orkiestrze dętej.
Pytasz, gospodarzu, o co awantura? Gwiazda nam zniknęła, a w niebie tylko dziura.
Czy się jej gdzie nie widział? Może tu nocuje. Nam tak spieszno w drogę, a ona figluje.
Król się wielki rodzi w jakimś kącie świata, jak się więc dowiemy, gdzie króla komnata? Wesprzyj, jeśli możesz, niech odpoczną nóżki. Pomóż gwiazdę znaleźć, napełnij nam brzuszki.
Panie gospodarzu, pomóż nam, prosimy, gdzieś się zagubili ci, którym służymy. Do ubogiej stajni wiodłam ja pasterzy. Krótki szlak wybrałam na kilka pacierzy. Nagle słyszę w lesie jakiś płacz cichutki, to na ziemi leżał wróbelek młodziutki. Skrzydło miał złamane, pomogłam mu przeżyć. Wracam znów na drogę, nie ma już pasterzy. Teraz wiem, że ludzie bez pomocy nieba łatwo schodzą z drogi, którą iść nam trzeba.
Ja myślę, aniele, że to problem taki. Ludzie kiepsko widzą, ich wzrok byle jaki. Prowadziłam królów z daleka, ze wschodu. Gdy świeciłam sama, nie było kłopotu. Lecz gdy inne złote zaświeciły gwiazdy, już nie byli pewni. Inną patrzył każdy, no i pobłądzili. Cóż poradzić mogę? Wpatrując się w złoto, ludzie gubią drogę.
Przez pustynne horyzonty pędzą trzy wielbłądy. W niebie nocą tak wędrują, gwiazdy wypatrują. To królowie hen z daleka do Betlejem jadą, złotą mirę i kadzidło dla dzieciątka mają. To królowie hen z daleka do Betlejem jadą, złotą mirę i kadzidło dla dzieciątka mają. Kacper, Melchior i Baltazar śpieszą do stajenki. Światło gwiazdy ich prowadzi, gdzie Jezus maleńki. To królowie hen z daleka do Betlejem jadą, złotą mirę i kadzidło dla dzieciątka mają. To królowie hen z daleka do Betlejem jadą, złotą mirę i kadzidło dla dzieciątka mają.
Chociaż wcale nie musieli, jednak ruszyć chcieli. Gwiazda drogę im wskazuje, radość obiecuje. To królowie hen z daleka do Betlejem jadą, złoto, mirę i kadzidło dla dzieciątka mają. To królowie hen z daleka do Betlejem jadą, złoto, mirę i kadzidło dla dzieciątka mają. Herod wielce się przestraszył, słysząc takie wieści. To narodził się Zbawiciel, królowie donieśli. To królowie hen z daleka do Betlejem jadą, złoto, mirę i kadzidło dla dzieciątka mają. Gwiazdko, gwiazdko złota, zobacz, kto tu stoi. Czy to nie twe zguby, nie królowie twoi?
Aniele kochany, swym oczom nie wierzę. Czy to nie zgubieni przez ciebie pasterze?
Niebo nie próżnuje, bracia moi drodzy. Anioł stróż nas znalazł, cieszcie się ubodzy.
A bogaci gorsi? Cieszcie się zamożni. Pan Bóg śle wam gwiazdę, jeśliście pobożni.
Wiecie, jakie myśli chodzą mi po głowie? Jest tu gwiazda, anioły, pasterze, królowie. Pomyślcie przez chwilę, w jakim miejscu świata mieliśmy się spotkać, wszyscy razem zbratać.
Radosna nowina, a w nocy nieje. Bóg nam zesłał Syna w mieście Betlejem. Narodził się Jezus Chrystus, aby żyć wśród nas. Narodził się Jezus Chrystus, kolędujmy wraz. Narodził się Jezus Chrystus, aby żyć wśród nas. Narodził się Jezus Chrystus, kolędujmy wraz. Padnij na kolana, ludu strapiony, proś o łaskę Pana, będziesz zbawiony.
Narodził się Jezus Chrystus, aby żyć wśród nas. Narodził się Jezus Chrystus, kolędujmy wraz. Narodził się Jezus Chrystus, aby żyć wśród nas. Narodził się Jezus Chrystus, kolędujmy wraz. Dzieciąteczku chwała, dzieciąteczku cześć. Śpiewa ziemia cała tę radosną wieść. Narodził się Jezus Chrystus, aby żyć wśród nas. Narodził się Jezus Chrystus, kolędujmy wraz. Narodził się Jezus Chrystus, aby żyć wśród nas. Narodził się Jezus Chrystus, kolędujmy wraz. Narodził się Jezus Chrystus, kolędujmy wraz. Narodził się Jezus Chrystus, aby żyć wśród nas.
Zaraz, zaraz, przecież szliśmy do Jezusa, do stajni w Betlejem, powitać Chrystusa. A skoro jesteśmy tu wszyscy razem, to znaczy, że Jezus naszym gospodarzem.
On nas tu sprowadził, odnalazł zabłąkanych. Chwała na wysokości, Jezu ukochany.
To już koniec drogi? To ma być stajenka?
Gdzie zwierzęta, siano, dziecię i panienka.
To tutaj pomieszka nowonarodzony? Gdzie jest, bo nie widzę.
Żłóbki serc złożonych.
A więc macie w sercach Boga Wszechmogącego, niech będzie pochwalony Zbawca ludu swego.
Król potężny, wierny, niech będzie pochwalony Pan nasz miłosierny.
Serca wasze pełne szczęścia anielskiego, niech będzie pochwalon dawca dobra wszego.
Macie w sercach światło, co mroki rozprasza, niech będzie pochwalon Pan, nadzieja nasza.
Ukochany Jezu, mieszkasz w sercach ludzi, a gdzie Ty, tam niebo, tam się miłość budzi.
Przyjmij nasze dary, które z sobą mamy, gdy dajemy bliźnim, Ciebie obdarzamy.
Pozwól mi podejść bliżej stajenki, tam gdzie się rodzi Jezus maleńki. W Twoich ramionach największy cud. Powiedz, czy Jemu nie doskwiera chłód. Pozwól, Maryjo, zajrzeć do żłóbka, jaka niewinna leży w nim główka. Oczka się kleją jakby do snu. To małe dziecię, to jest nasz Bóg. Cały świat skąpany w blasku, gwiazda wyznaczyła drogę. Wiedzie prosto do stajenki i przegania nocy trwogę. Cały świat skąpany w blasku, gwiazda wyznaczyła drogę. Wiedzie prosto do stajenki i przegania nocy trwogę. Pozwól mi spojrzeć na Twego Syna, choć żadnych darów dla Niego nie mam. Oddaję cały miłości trud, On go zamieni tej nocy w cud. Pozwól, Maryjo, zostać tu z wami, by śpiewać chwałę wraz z aniołami. Tak wyjątkowy będzie Twój Syn, wnet zakróluje Ty razem z Nim. Cały świat skąpany w blasku.